Witam Was wszystkich i zapraszam na horoskop na sierpień. Sierpień to miesiąc żniw. Samo słowo sierpień pochodzi od sierpa, właśnie od takiego narzędzia, którym kiedyś ręcznie zbierano zboże. Teraz już to anachronizm, no bo kto by żął zboże sierpem, ale nazwa została. Tak samo jak zostały przysłowia, które, jak mówią, są mądrością narodów, aczkolwiek ostatnio chyba rzadko się do nich wraca i chyba się już ich młodemu pokoleniu nie przekazuje. A to właśnie przysłowia, jak to mówią, były mądrością narodów i to w przysłowiach można było, na przysłowiach można było się łatwo nauczyć pewnych prawideł, czy to z przyrody, czy z życia, a może znaleźć analogię jednego w czymś drugim. No bo na przykład, jeśli w sierpniu dni jasne, będą stodoły ciasne. No to wszystko wiemy na ten temat. Można spokojnie wejść na pole, zrobić co tam trzeba i zapełnić spichlerze na następne zimowe miesiące. Początki sierpnia pogodne wróżą zimy łagodne. Coś innego, gdy w dni sierpnia spieka wszędzie, długa zima będzie. Lub w pierwszym tygodniu pogoda stała, będzie zima długa biała. I uważajcie, coś mokrego. W sierpniu grzmotów wiele, mokrą zimę ściele. Kiedy sierpień wrzos rozwija, jesień krótka, szybko mija. No i coś na podsumowanie. Ostatni sierpnia zapowiada, jaka pogoda na październik wypada. Może ktoś z Was zapamięta pogodę z pierwszego tygodnia sierpnia i też z tego ostatniego dnia sierpnia. Wpiszcie proszę w komentarzach, może później zimą wrócimy do tego i zobaczymy, jak to ma się do całych tych mroźnych miesięcy, czy też właśnie do października. Tak czy inaczej, pora ten horoskop na sierpień już zacząć. Chciałabym, żeby był te moje przepowiednie, te moje czytanie na ten miesiąc Zrobione pod kątem właśnie zbierania żniw tego, co dotychczas zrobiliście. Takim podsumowaniem, takim koszykiem marzeń, ale koszykiem nie takim oderwanym od życia, ale właśnie takim bardzo konkretnym. Coś, co przyniesie Wam mnóstwo radości, zadowolenia z tego Waszego wysiłku, czasu włożonego w pewne dziedziny Waszego życia. Niech właśnie ten horoskop będzie takim koszykiem sukcesów, koszykiem Waszych zbiorów dotychczasowego wysiłku. Będzie to horoskop oczywiście dla wszystkich znaków zodiaku. I co? Zaczynam. A, jeszcze jedno. Dziękuję za to, że jesteście. Nie zapomnijcie proszę zostawić śladu. Tu byłem. I co? Za chwilę dalszy ciąg programu. Witam wszystkie skorpiony i zobaczmy, co tam u Was będzie do zbierania w sierpniu. Najważniejsza sprawa miesiąca. Równowaga, równowaga i jeszcze raz równowaga. Nie dajcie się w jakichkolwiek kłótnie wplątać, ale sami też takich kłótni nie rozpoczynajcie. Jest jeszcze jedna rzecz. Znani jesteście z tego, że nie pozostawiacie spraw samym sobie i tak samo tutaj, jeżeli ktokolwiek będzie chciał was sprowokować, no to spróbujcie nie oddawać podobnym za nadobne, czy jakoś tak to się mówi. W każdym bądź razie pójdźcie środkiem, nie po skrajnościach. Wcale nie musicie właśnie wet za wet robić. To trudne w momencie, kiedy człowiek znajdzie się w środowisku raczej niesprzyjającym, pełnym pyskatych ludzi, pełnych roszczeniowych, pełnym środowisku, w którym tak naprawdę nic się nie liczy, tylko to, co ja myślę, to, co ja uważam za stosowne, no i bez pardonu wyrażające właśnie te osoby, te swoje poglądy w kontaktach. Trudne, ale dacie radę. Co miłego Was może spotkać w tym miesiącu?
Może Wam się jawić jakaś nowa, fajna aktywność. Czy to jest na wycieczce, czy to jest tak naprawdę odświeżenie tego, co w związkach stałych gdzieś tam w tej codzienności wzięło się i zakurzyło. O czym mówię? Ano o tym, że jeżeli pojedziecie wreszcie gdzieś się tam zrelaksować, to możecie tą aktywność z tą drugą osobą, z tą waszą partnerką lub partnerem na nowo odkryć, na nowo poświęcić sobie czas, na nowo dać się ponieść, no i cóż jeszcze, na nowo posmakować. To będzie bardzo ekscytujące i zaskakujące dla Was. No ale żeby nie było tak słodko, co będzie w przeciwwadze, co Was zasmuci. Ano, jeżeli pojedziecie już na tą wycieczkę, możecie zostawić kogoś na włościach, kto nie do końca spełnia wasze oczekiwania i do kogo tak naprawdę niezbyt macie duże zaufanie. Czy ta osoba już kiedyś wzięła was, zawiodła? Czy ta osoba okazała się osobą niezwykle materialistyczną, podchodzącą do życia tak odtąd dotąd, nie mająca raczej uczuć? Tak też może być. A może być jeszcze coś innego, że tak naprawdę będziecie chcieli zostawić to wszystko, co was boli, co was męczy, co was dręczy i właśnie cały ten materializm, całe to zbieranie tych wszystkich dywanów, stoliczków, samochodów, domów, posad. I no właśnie, i w momencie, kiedy uświadomicie to sobie, że chcielibyście z tego odejść, albo to coś was samych wyrzuca poza nawias, to może być wam po prostu w pewien sposób trochę nie w smak. Okej, dobra, ale co powróci? Bo tu tak na razie zrobiło się smutaśno. Co powróci?
No właśnie, ta aktywność z tą swoją drugą połową da Wam bardzo dużo radości, ciepła i takiego odżycia. Po prostu. I ten kontakt, to przeżywanie na nowo siebie i przeżywanie radości dziecięcej prawie że znowu spowoduje, że nie będziecie chcieli tego przerywać. Albo też nie będziecie chcieli podejmować jakichkolwiek dodatkowych decyzji, żeby to coś kończyć, to coś gdzieś szufladkować, to coś odnieść się do tego po prostu. Dla innych osób, które raczej nie są zainteresowane byciem w stałym związku, bo po prostu go nie mają, a raczej podchodzą lajtowo do życia, to powiem Wam, że to skakanie z kwiatka na kwiatek obecnie jest jakby dalszą częścią waszego serialu. Nic na dłużej, raczej coś krótkiego, raczej mocno skoncentrowanego na użyciu życia, raczej wchodzenie w dość trudne, zagmatwane, trójkątne układy i takie, które nie przynoszą właśnie konkretnych odpowiedzi, po co to robię. Po prostu zabawa dla zabawy, emocja dla emocji, seks dla seksu. To może do Was powrócić. Dobra, a co w pracy? Tutaj należałoby spojrzeć prawdzie prosto w oczy. Już nie ma takiego mamienia, już jest sytuacja bardzo klarowna. I teraz pytanie, jaka ta sytuacja jest klarowna? Ano, musicie zrobić coś sami. Musicie sami znaleźć wyjście z sytuacji. Musicie sami być dla kogoś autorytetem, ale też w momencie, kiedy wplątaliście się w jakieś dziwne układy, musicie sami znaleźć z nich wyjście. Może być też jeszcze coś innego. Może właśnie jesteście w tak nieprzychylnym środowisku, że nie możecie nikomu ufać, że sytuacja wymaga od Was bycia mocno skoncentrowanym na szczegółach i na analizowaniu tego, co zrobiliście, żeby potem z tego czegoś nie było dla Was konsekwencji. Jednym słowem, bądźcie czujni i nie dajcie się zapędzić w kozi róg. Tak to chyba mówią. A w uczuciach na dwoje babka wróżyła i nigdy z tego nic dobrego nie wyszło. I właśnie, może się wreszcie na coś zdecydujesz, bo tak to nie jesteś ani tu, ani tam. Tu niezadowolenie, tutaj niedosyt. I ciągle wygląda to tak, jakby czegoś brakowało, tego małego okruszka. Tylko że tym okruszkiem to właśnie jesteś ty. Tym okruszkiem jest oddanie się i tym okruszkiem, co jeszcze? Może być skończenie z rolą cierpiętnika, że jestem odpowiedzialna lub odpowiedzialny za coś, za dom, za rodzinę, za ogródek, za rozwój, no za wszystko, za sprzątanie, pranie, gotowanie, zakupy. To ja. Może właśnie pora skończyć z tym cierpiętnictwem, a skoncentrować się właśnie na uczuciach. Może pora być dojrzałym i pora zmienić pewnego rodzaju swoje postawy na takie, które później przyniosą ci tą dojrzałą miłość. No i coś jeszcze. Poczucie szczęścia. Bo tak naprawdę każdy z nas buduje swoje szczęście na miarę swoich wkładów, swojej pracy, zaangażowania, swojej czystości albo też swojej brudności. Dobra, a wasza energetyka? Czy tutaj jest dwóch facetów, Czy tutaj są dwie postawy do życia? To nie wiem. Sami to sobie określcie. Natomiast tutaj trzeba coś zrobić. I wy dokładnie wiecie, że trzeba coś zrobić. Bo jeżeli już w coś wchodzicie, to sprawy w pewnym momencie mogą bardzo przyspieszyć. No i co? I potem z tą żywiołowością jest trudno walczyć. Trochę się strachacie, w którym to kierunku idzie. I pytanie, czy chcecie czegoś nowego, czy chcecie stawić czoło temu, co już było? Bo że chce wam się iść, to pewne. Że chcecie zmiany, to też pewne. Tylko pytanie, po której stronie? Dobra, a podsumowanie bądź rada. Tutaj w sukurs może wam przyjść po prostu zdroworozsądkowe myślenie. Jeżeli coś wam się pojawia na widoku, jakaś nowość, czy to uczucie, czy myśl, czy pomysł na coś fantastycznego, czy po prostu czujecie, że idzie w waszą stronę dobre, to zobaczcie, na jakiej podstawie to jest ułożone. Bo jeżeli, oczywiście nie mówię do wszystkich, nie obrażajcie się, że wam tutaj kraczę jak krakadło, ale może być tak, że ktoś z was się zakochał i postanawia swoje szczęście budować tak naprawdę na czyimś nieszczęściu. Bo w momencie, kiedy powiedzieliście, że będziecie ostoją i będziecie budować komuś dom, budować komuś bezpieczne gniazdo, to w momencie, kiedy wy pójdziecie za nadzieją na lepsze jutro, to ta rodzina zostanie z ręką w nocniku. I teraz fajnie by było podjąć radykalną, ale bardzo racjonalną dla was decyzję, która będzie oczywiście, no nie powiem, że wypośrodkowaniem, bo trudno wypośrodkować między niewiadomą przyszłością a obecną sytuacją. Niewiadome jest zawsze niewiadome, bo dopiero ma przyjść ta przyszłość, a sytuacja obecna, no jak się nogi trzyma w gorącej wodzie, trudno powiedzieć, że wam pasuje. A tak notabene to opowiem wam taką krótką dygresję na temat. Zawsze się zastanawiałam, że w momencie, kiedy już jest ten trójkąt I w tym trójkącie pojawia się to trójkątne dziecko, to dodatkowe, z tej dodatkowej relacji. Często zdarza się, że zaskoczeni tym trójkowicze postanawiają oboje i całkiem zgodnie temu nowemu dziecku stworzyć cudowny, piękny, kochający się dom z kochającymi się rodzicami, nie pamiętając już o tych, które gdzieś tam zostawiają. I tutaj moje pytanie. Jak to się dzieje, że to nowe dziecko ma inne prawa niż te stare dzieci, te, które już są, a może również też są na etapie dopiero wzrastania, bo za chwilę będą. Takie sytuacje przecież też się zdarzają. Jednym słowem, nowy związek zwycięża, a stary jakby odchodzi właśnie do przeszłości. I teraz pytanie. Jeżeli dziecko jest powodem zmiany twojego życia, to dlaczego wcześniej nie podjęliście decyzji, żeby sobie zrobić to dziecko w tej starym związku i zmienić swoje życie na to piękne, nowe, kochane, inne? No bo przecież dzieciom trzeba dać rodzinę. No tak. I to by było koniec mojej dygresji na ten temat. Byłam niezwykle uszczypliwa, widocznie mam takie popołudnie, ale mam nadzieję, że nie zraziłam do siebie was wszystkich, a tych, którzy myślą podobnie jak ja, bardzo proszę o łapkę w górę, a tych, którzy myślą trochę inaczej, o łapkę w dół. Przynajmniej będę mogła porównać, czy przesadziłam, czy raczej dotknęłam sedna. Tak czy inaczej, zapraszam Was oczywiście na nowe czytania, pewnie z bujną moją wyobraźnią, ale jedno jest pewne, będą wkrótce. To co? Do następnego!